To docieramy i do końca tej serii, no ale przede wszystkim docieramy do Niedzieli Zmartwychwstania. To jest czas naszej radości. To jest czas, kiedy niekiedy ta radość przychodzi bardzo spontanicznie, niekiedy ona na nas tak spływa stopniowo. Nie chodzi o ten zewnętrzny uśmiech, świetnie, jeśli się pojawi, natomiast ważne jest to, żebyśmy my przeżyli spotkanie ze Zmartwychwstałym, a niekiedy go można nie rozpoznawać. To jest ten fragment z Ewangelii, który dzisiaj będziemy rozważali i którym się pomodlimy.
Moi drodzy, bardzo się cieszymy, że nasze zaproszenie do kontemplacji spotkało się z takim pozytywnym odzewem. Bardzo cieszymy się, że wielu z Was modliło się tą naszą propozycją.
No i będziemy w jakiejś formie kontynuowali, zresztą parę osób o to podpytywało. W okresie wielkanocnym z inną intensywnością będziemy też chcieli Was zaprosić do modlitwy.
Oczywiście nie uda nam się zrobić tego tak często, jak mogliśmy się spotykać teraz, ale zapraszamy Was 2 razy w tygodniu, od niedzieli Bożego Miłosierdzia, w niedzielę i w środę. 2 razy w tygodniu możemy się spotkać razem na modlitwie.
Zapraszamy do spotkań ze Zmartwychwstałym. Praktycznie we wszystkich scenach Zmartwychwstania Jezus przychodzi niespodziewanie do uczniów, którzy trochę inaczej myśleli, czego innego się spodziewali. I może jest tak, że jeszcze miesiąc temu inaczej wyobrażaliśmy sobie te święta wielkanocne. Może myśleliśmy, że będziemy inaczej je przeżywać, tymczasem przeżywamy je tak, jak przeżywamy. I teraz dla Chrystusa to nie jest przeszkoda. On lubi nas zaskoczyć, On nas zaskakuje. Zaskakuje nas to, że jest kimś żyjącym i że może przychodzić do nas właśnie tak, jak chce i w tych momentach, w których może najmniej się tego spodziewamy. W tej kontemplacji dwóch uczniów, można powiedzieć, zdesperowanych i zawiedzionych. A tymczasem do tych zdesperowanych i zawiedzionych, do tych pełnych smutku przychodzi Jezus zmartwychwstały. Może tak było w te rekolekcje u ciebie.
Więc niech Jezus dołączy do naszej drogi, a nam niech się otwierają oczy. Bo czy to zapłakana Maria Magdalena, myślę, że to ogrodnik, czy to właśnie ci uczniowie, przy których się zatrzymamy, myślą, no ktoś tam dołączył do drogi, ale to nie Jezus. Oni odkrywają. No i bądźmy w tym procesie również odkrywania zmartwychwstałego.
Bóg chce przyjść do twojego domu. Bóg chce przyjść do twojego serca, aby się z tobą spotkać. Żywy. Jezus zmartwychwstały. Uświadom sobie, że za chwilę się z Nim spotkasz. Zostaw wszystko, co cię niepokoi, co jakoś oddala cię od Niego, na zewnątrz. Zanurz się w Jego obecności.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Słuchając Ewangelii, postaraj się zaangażować swoją wyobraźnię. Słuchaj tego tekstu i wyobrażaj sobie ten dialog, który dzieje się między uczniami i Jezusem. Tego samego dnia dwaj z nich byli w drodze do wsi zwanej Emaus, oddalonej o 60 stadiów od Jeruzalem. Rozmawiali oni ze sobą o tym wszystkim, co się wydarzyło. Gdy tak rozmawiali i rozprawiali ze sobą, sam Jezus przybliżył się i szedł z nimi, lecz oczy ich były jakby przysłonięte, tak że go nie poznali. On zaś ich zapytał: cóż to za rozmowy prowadzicie ze sobą w drodze? Zatrzymali się smutni, a jeden z nich imieniem Kleofas odpowiedział mu: ty jesteś chyba jedynym z przebywających w Jerozolimie, który nie wie, co się tam w tych dniach stało. Zapytał ich: cóż takiego? Odpowiedzieli mu: to, co się stało z Jezusem Nazarejczykiem, który był prorokiem potężnym w czynie i słowie wobec Boga i całego ludu. Jak arcykapłani i nasi przywódcy wydali go na śmierć i ukrzyżowali. A myśmy się spodziewali, że on właśnie miał wyzwolić Izraela. Ale po tym wszystkim już dziś trzeci dzień, jak to się stało. Nadto jeszcze niektóre z naszych kobiet przeraziły nas, były rano u grobu, a nie znalazłszy jego ciała, wróciły i opowiedziały, że miały widzenie aniołów, którzy zapewniają, iż on żyje. Poszli niektórzy z naszych do grobu i zastali wszystko tak, jak kobiety opowiadały, ale jego nie widzieli. Na to on rzekł do nich: o nierozumni, jak nieskore są wasze serca do wierzenia we wszystko, co powiedzieli prorocy. Czyż Mesjasz nie miał tego cierpieć, aby wejść do swej chwały? I zaczynając od Mojżesza poprzez wszystkich proroków, wykładał im, co we wszystkich pismach odnosiło się do niego. Tak przybliżyli się do wsi, do której zdążali, a on okazywał, jakoby miał iść dalej. Lecz przymusili go, mówiąc: zostań z nami, gdyż ma się ku wieczorowi. I dzień się już nachylił. Wszedł więc, aby zostać wraz z nimi. Gdy zajął z nimi miejsce u stołu, wziął chleb. Odmówił błogosławieństwo, połamał go i dawał im. Wtedy otworzyły się im oczy i poznali go. Lecz on zniknął im z oczu. I mówili między sobą: Czy serce nie pałało w nas, kiedy rozmawiał z nami w drodze i pisma nam wyjaśniał? Zobacz oczami wyobraźni drogę uczniów do Emaus. Jest niedzielne popołudnie. Po trudnych wydarzeniach w Jerozolimie uczniowie wręcz uciekają do Emaus. Zobacz ich nastrój, ich rozczarowanie tą sytuacją, która się wydarzyła kilka dni wcześniej. Wczuj się w atmosferę tego wieczoru. Nagle niespodziewanie przyłącza się nieznajomy wędrowiec. Zobacz reakcję uczniów, jak z nim rozmawiają, jak zdziwieni są tym, że nie wie, co się wydarzyło w Jerozolimie w tych dniach. Zobacz, jak wędrowiec pozwala im się wypowiedzieć. Ty też się mu wygadaj. O czym chcesz mu powiedzieć? Że nie tak wyobrażałeś sobie te święta? Że chciałaś inaczej je spędzić? A teraz wsłuchaj się w słowa wędrowca, który wypowiada do ciebie i uczniów. O nierozumni, jak nieskore są wasze serca do wierzenia we wszystko, co powiedzieli prorocy. O nierozumni, jak nieskore są wasze serca do wierzenia. Co w tobie wywołują te słowa Jezusa?
Wędrowiec okazuje, jakoby miał iść dalej. Zaproście go, żeby został z wami. Zobacz, jak reaguje. Jak zasiada z tobą do stołu, jak bierze chleb, odmawia błogosławieństwo. Zobacz reakcję uczniów na to, że to jest Jezus, że w końcu Go poznają. Zobacz twoją reakcję, to zdziwienie, zaskoczenie. Uczniowie natychmiast postanowili wrócić do Jerozolimy. Nie zważali na to, że jest już późno. Co rodzi się w tobie na koniec tych rekolekcji? Jeszcze raz przywołaj sobie te obrazy, to, co szczególnie zostaje ci w sercu, to, co w jakoś szczególny sposób cię poruszyło. Jezus jest Bogiem żyjącym. Może przychodzi nie w taki sposób, jak byśmy się spodziewali. Może trudno Go ogarnąć. Może trudno Go zatrzymać. Ale w jakiś sposób możemy Go poznać. Zastanów się przez chwilę na koniec, jakiego Boga, jakiego Jezusa spotkałeś w czasie tych rekolekcji. Jak ci się objawił? Po czym Go poznałeś? Co sprawiło, że wiesz, że to On?
Na koniec oddajmy Bogu chwałę za to, że jest z nami, ciągle żyjący, ciągle nas zaskakujący. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Mam nadzieję, że udało nam się odczuć to zaskoczenie, tą niespodziewaną radość też z tego, że Chrystus się do nas dołączył i potrafiliśmy gdzieś być przy Nim. Ważne, że Chrystus dołączył się do tych, którzy są uważni i potrafią po tych drobnych gestach, po tych drobnych znakach Go rozpoznać. I oby to nie tylko było owocem tej kontemplacji, ale owocem całych rekolekcji, można powiedzieć całego naszego życia, żebyśmy teraz mogli zwracać uwagę na to, jak Bóg jest obecny, jak On chce być obecny w naszym życiu.
Ten sposób, który proponowaliśmy, trochę może pokazywać na pewien kierunek. Chcę przeżywać pewne rzeczy razem z Jezusem, przecież to mogą być inne tajemnice Jego życia i chcę to odnosić do swoich spraw, jakoś to powiązać ze swoją codziennością. No ale z tego korzystajcie, a teraz no, chcielibyśmy Wam życzyć wszystkiego, co najlepsze na te święta. Prosimy i
To ja też
A
tak.
dołączę do was w takim razie.
zadanie?
O, zadanie, zapomniałem o zadaniu, już tak podekscytowany.
Skoro było o dołączaniu.
Ale to już w takim razie zadanie, w takim razie już trójkę dajemy zadanie. Zadanie związane z podsumowaniem całości, czyli świetnie, jeśli to będzie jeszcze dzisiaj. Jak się nie uda, no to ewentualnie jutro. Przejrzyjcie te wszystkie dni, jakie były i spróbujcie jakby tak pomyśleć przed Bogiem, co było najważniejszego. I to, co najważniejsze, spróbujcie spisać, a nasze ograniczenie, jakie dajemy, że to jest jedno zdanie minimum, a maksimum 3.
3.
Dobrze, już życzenia, z którymi tak się pospieszyłem.
Wyrywamy. <laughs> Moi drodzy, w te święta chcemy wam życzyć, aby to spotkanie ze zmartwychwstałym rodziło się w waszym sercu, aby to przekładało się też na cały ten kolejny rok.
Myślę, że to, co jest ważne, to dla Chrystusa nie ma bariery drzwi zamkniętych. Więc nawet jeżeli teraz są jakieś drzwi zamknięte w sensie duchowym, ale może nawet tym fizycznym, ponieważ jesteśmy wszyscy w izolacji, nie spotykamy się, to Chrystusowi to nie dla Chrystusa nie stanowi to przeszkody. On może wejść, stanąć pośrodku i powiedzieć pokój wam. I niech ten pokój nam towarzyszy.
No ja ze swojej strony życzę coraz głębszego pokochania tego Jezusa. Dlatego, że On przeszedł tą drogę, którą ja idę. Doświadczył tego, czego ja doświadczam i pokazał, że miłość zwycięża. Więc życzę Wam jak najwięcej doświadczenia miłości, która zwycięża. Zmartwychwstałego, który pokonuje wszelką słabość, smutek i zło.
I pamiętajcie, Chrystus zmartwychwstał.